Mistrzem Polski jest Kolejorz, a to kurwa Legia jest. Dobra, siema, jestem Kubson, zacznijmy od CSGO. Zrobiliśmy piękny ace, piękny ace. Taki szybki ace zrobiliśmy. Dobra, no jest Kubson, Silver 2 ranga. Dobry mecz był. Dopiero po pięciu rundach skapłem się, że oni chodzą po no więcej, no, że oni chodzą na A. No i przegraliśmy rundę, tak? Mecze przegraliśmy. No ale zrobiłem dużo killi, bo potem wiedziałem, że oni chodzą na A, nie? Dobra, jeden. Tutaj drugi flashing. I gdyby ten flash, to bym nie zrobił ace'a. Dobra, patrzę sobie, czy tu jest bomba, patrzę sobie tu, czy gościu jest. Okej, wychyla. Pałac. I patrzę konektor, tak? No i zaczęło się. No. No. No i tutaj wygrałem mecz, a tu już potem bilans przegrałem, nie? W tym roku raczej dwa mecze wygrałem, sorry, dwa mecze. No ale kiepsko mi idzie mecze, kiepsko idą mi mecze, przepraszam, kiepsko mi idą mecze. No, tu był łatwy mecz, to szybko zrobiłem 16-1. A tu piękny ace, no i tutaj takie kille, 25 do 20 zrobiłem killi. No, cały czas przegrywam mecze. Tu skrzynki zbieram, na razie mam około... Czekajcie, zaraz, zaraz policzę sobie na kalkulatorze. 11, 11, 11, 44 zł na otwarcie skrzynki. Na 4. No i tyle, nie? No. Nawet szału nie ma. No, zrobiłem tyle godzin CS-ie. No i tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Live kiedy będą, nie wiem. Za tydzień raczej nie będzie, bo jest KSW. Fajne walki są. Piątek raczej też nie, bo ważenie, ale zobaczymy jeszcze, czy będę oglądał. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.